Od lat prowadzisz firmę, wiesz, jak działa produkcja, dystrybucja, jesteś specjalistą od systemów produkcyjnych, od Twojego produktu, od wszystkiego, co zbudowałeś dotychczas. I jesteś zadowolony. Natomiast z drugiej strony patrzysz na zmieniający się świat i widzisz małe firmy, które kilka lat temu mogły nie istnieć, a dzisiaj świetnie sobie radzą, rosną i jednocześnie zabierają Tobie Twoich klientów. Identyfikujesz często problem jakby zarówno w zmieniającym się świecie, który jest zły, albo z drugiej strony widzisz, że faktycznie w Twojej organizacji brakuje kompetencji cyfrowych, no bo ty dotychczas ich nie potrzebowałeś. Ja nazywam się Tomek Grzemski, od czternastu lat zajmuję się wdrażaniem cyfrowych wdrożeń w firmie Macopedia. To są platformy B dwa B, systemy pim, ale też od drugiej strony pracuję w firmie rodzinnej Grupa M J G, gdzie pełnię rolę funkcji C O O. Dla mnie jakby oba te światy to są światy w pełni zrozumiałe i widzę wielką potrzebę przekazywania tej wiedzy dla polskich firm, średnich i dużych, które tak naprawdę mierzą się z cyfrowymi problemami. Dlatego powołaliśmy firmę Digital Advisors kropka p l, która ma na celu zebranie najlepszych ekspertów z polskiego rynku, którzy pomogą właśnie polskim firmom cyfryzować, zmieniać procesy, wdrażać nowe rozwiązania. No bo idea w ogóle firm rodzinnych i tego, żebyśmy przetrwali w przyszłości, jest taka, że te firmy muszą dalej rosnąć, e, i to jest mój cel, między innymi wspierania tych firm poprzez całą cyfrową transformację, którą też oferujemy. Ja osobiście też jestem członkiem Family Business Network, doskonale rozumiem tematykę firm rodzinnych i wiem, jakich kompetencji dzisiaj brakuje. Stąd powołaliśmy właśnie tą firmę Digital Advisors, żeby Was wszystkich wspierać na rynku. Zebrałem grupę wielu osób, zarówno specjalistów od platform B dwa B, od S E O, od marketingu cyfrowego, od strategii cyfrowej, w ogóle rozwoju sprzedaży, po to, żebyśmy mogli jako polskie firmy konkurować też zarówno z zagranicznymi firmami, ale też wykorzystywać nasz potencjał produkcyjny. Jeśli chcecie skorzystać z naszych usług, wejdźcie na stronę digital advisors kropka p l i albo po prostu umówcie się na ogólne spotkanie, gdzie opowiemy Wam, jak możemy Wam pomóc, albo znajdźcie eksperta, z którego możecie skorzystać. Co jest dla nas najważniejsze? My nie chcemy prowadzić korporacyjnego marketingu, korporacyjnego konsultingu. My chcemy sprzedawać wiedzę w krótkich paczkach, bez zbędnych raportów, bez zbędnych prezentacji. Po prostu chcemy pomóc i taka jest nasza idea. Zapraszamy Was do skorzystania z naszych usług i do zobaczenia w przyszłości.